No i tu jest recepcja, nie? Cala Luna Excursion. No, stoimy sobie na kempingu. Już Wojciech jeszcze podjeżdża na podjazdy. No taki mamy miejscówę. No słuchajcie, my jesteśmy w Sparze, mamy wynajętą już łódkę, motorówkę znaczy się. Motoróweczkę mamy z kempingu. Zabierają nas transportem do portu. Tam wsiadamy w łódkę o dziesiątej trzydzieści i do siedemnastej pływamy. Zapłaciliśmy za tą łódkę czterysta euro. Chyba więcej niż powinniśmy, ale przynajmniej mamy na miejscu i nie musimy chodzić i szukać, także płyniemy na Zatokę Orosei. Za pobyt tutaj dobę, jutro do dwunastej trzydzieści zapłaciliśmy dwadzieścia siedem euro. W zasadzie y, to jest cena kampera i, i czterech osób, więc jakby ktoś był z dziećmi, to też płaci dwadzieścia siedem, więc fajnie. I tu jest ta piękna zatoka, którą będziemy zwiedzać. Tylko do Cala Goloritzé podobno nie można podpłynąć blisko, a do wszystkich pozostałych można. Tutaj właśnie wypożyczyliśmy boat, boat, łódkę, a stoimy zaraz tutaj. Wszyscy w trójeczkę. Proszę, proszę. No, przyjechaliśmy, rozbiliśmy się, spakowaliśmy się i idziemy zobaczyć kemping. Podobno tu jest basen, a nikt go nie widział. Ale super jest ten kemping. Patrz, jakie kwiatuszki, tutaj też.
Klimatyczne, no. Niby taki grecki klimat, a Włochy, nie?
Kaktusiki, może tu.
Kolektor.
No i tak, tutaj to wygląda tak. Tutaj są jakieś domki do wynajęcia, klimatyczne, włoskie. Za kempingiem góry. Tu jest parking. Co tu jest?
To jest chyba koniec.
Tak, tutaj są już apartamenty i koniec. No dobrze, no to idziemy dalej szukać basenu. Widziałam na zdjęciach, ale Wojciech powiedział, tu jest basen, chodź. Gdzie on jest? Gdzie ten basen, Wojtek?
Nie wiem.
A widzisz.
Labirynt.
Tam jest zamknięte. To tu już jest koniec. To musimy teraz iść w dół i w prawo. Następny kamperek wjeżdża. Pan był bardzo zdziwiony, Że przyjechaliśmy na trzy kampery. Najpierw nas opieprzył, że stanęliśmy za stopem, a ja mówię, że jesteśmy w trzy kampery. O Jezu, o Jezu, trzy? Trzy kampery, o Jezu. Także był w szoku, że trzy wszystkie na raz, ale nas ogarnął. I stoimy sobie tutaj, patrzcie. Tutaj. Tu jest Green Team, a tu jest reszta teamu. Tu są wycieczki.
Idź w prawo.
Musimy iść teraz w prawo. Tu są łazienki chyba. O, widzisz? Są prysznice i za prysznice niestety się płaci. A dwa euro za pięć minut. Także dziewięć złotych. Zapytałam się pana tutaj ze staffu i pytam się go tak. A jest tutaj basen? A on <laughs> nie. <laughs> Także był bardzo zdziwiony. Miejsca, miejsca mają. Nie mogli nas tutaj dać?
No tam jest fajnie.
No tu też jest fajnie. No i co? Jeszcze tutaj jest do góry. Tutaj. I jeszcze tam ostatnia półeczka.
Jaki kamper fajny.
Z widokiem na góry. Patrzcie, jaki dziwny kamper. Jakiś taki okrągły. No i to by było na tyle. Tu jeszcze jest kawałek tego kempingu. O, ten piękny.
Concorde, Art, Art, co to jest?
Ogromny. Jakaś dziwna firma, Arka. Arca. Jest Concorde, ale ładny ten Concorde, malutki.
Ale ma wielki bagażnik, patrz. Ale duży jest.
A ten jest mega duży, no. Pilot też duży. A, tu jest jeszcze, popatrz, ile miejsca. I tutaj na dole jeszcze w słoneczku. Fajnie. I tam jeszcze. No i dochodzimy na ten. Tutaj jest serwis jeszcze. Jest super, wszystko się fajnie opróżnia. Tam się spuszcza wodę, kibelek. Tutaj chemiczne W C. I wszystko jest super. Segregacja śmieci. Oni tutaj bardzo zwracają uwagę, widzę, że wszyscy się stosują i segregują. A my powoli wsiadamy w jakiś bus. A w ten. Tym busikiem będziemy jechać. I jedziemy na łódkę. Także do zobaczenia już na morzu, na Zatoce Orosei.
Hello, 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 my tu większą brygadą. Jedziemy gdzie? Na rejsik motorówką po Zatoce Orosei. Hello.
Hello.
No. <laughs> I na razie wsiedliśmy do takiego busika, który nas zawozi. Hello. Który nas zawozi na miejsce do motorówki. Wszystko jest trochę w ciemno, no ale <laughs> okazuje się, że na większości tych plaż możemy tylko gdzieś tam sobie dwieście metrów zacumować i, i co? I popłynąć. I tylko na Cala Luna możemy zejść bez rezerwacji wcześniejszej i bez opłaty. Na pozostałe opłata jest dwa euro od osoby. Wycieczka się wypakowuje. Tobołków mamy jak na e, dwa tygodnie.
Nie wiadomo, ile tam będziemy.
Plecak bierz, Wojtuś. Wszystko mamy? Wszystko. No idziemy, idziemy i tak naprawdę nie wiemy nawet do czego. Ech, może ta pomarańczowa, co?
Ten policyjny.
Could you repeat? Could you repeat? <laughs> Thank you. O, jaka ładna! Patrzcie! Ale tu nie ma tych. On to nam tam chowa?
Ja, ja może swoją.
Porcik.
Gdzie buty możesz rzucić?
No, buciory ściągamy.
Jeszcze jest.
Juhu!
Maski mogą być.
No my, my już zwarci i gotowi od szóstej rano w sumie.
Ok, a posto? Ok, allora.
Okej. No chyba, że to wrzucisz, jak ten tam będzie do...
Kaleta jakaś.
Ok?
Zapytajcie się, gdzie jest prysznic.
Wiesz co, wrzucę sobie tutaj na wierzchu te...
Ja. Płyniemy.
Jeszcze nie.
Odpaliła. Ale czad.
Zapomniałam włożyć. Ale tam jest już to toaleta dosyć.
Szalet.
Nie, jakaś kaleta, ja gdzie toaleta? A to jest pewnie coś...
No toaletta, scaletta, scala.
Coś...
No, toilette, non, no toilette.
No toaleta, no.
No.
A where is the toilet?
Toilette così.
Everywhere. <laughs> Like this.
E poi
Kto jest kapitanem?
Jeszcze nie wiemy.
Losujcie, panowie.
Mister, slowly, eh, perché il motore slowly, slowly.
Ale czad.
Allora, il rientro a Cala Luna, chiamato. Poi io
Sono qui.
Slowly guidare.
Titanica zrób. <laughs>
Posso manovrare solo io dentro il porto.
No, jeszcze możesz, bo później jak wejdziemy w ślizg.
Pericolo. Cinque.
Bo zaraz będziemy mieli za burtą.
Zejdź na dół.
Eee!
O, se tu pewnie przeskoczę do któregoś.
Occhio, occhio.
Wow!
Ok?
Tak, okej, very good.
Secchio, dove è il secchio? Già, per piacere.
No i
Fatto, fatto.
Jaki fajny.
Strasznie pozytywny człowiek.
Mega, no.
Ja może sobie też człowieka.
No, bardzo dobry pomysł. <laughs> Jak tam nasz kapitan? Kto to jedzie teraz?
Maciek.
Maciej.
Kapitan.
No, Maciej nas wiezie. Jak jest się? Wow!
Przechylenie będzie tam.
To jest nasz pan kapitan. Kapitan Hak. <laughs> A to nasze, a to majtki kapitana Haka.
Brak odpowiedzi. Brak odpowiedzi.
Będziesz ciąć i ciąć przez tym filmem.
Czyli nie.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Blue Marine, number eleven.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know.
Słuchajcie, dopływamy do naszego pierwszego punktu, czyli Cala Goloritzé.
Chyba, że jakieś psy trzeba wezwać.
Nasz kapitan będzie cumował.
Psy, a moje...
Patrzcie, jaka piękna Golorice. Dopływamy, nasz pierwszy punkcik. Ale pięknotka. Petardunia. Patrz, jakie to, i jakie to morze ma kolor w ogóle. Jaki turkus mega. Jezu, żeby po nas nie pojechali.
No ale... Nie, no ale zobacz, tam stoją na pontonie.
Tak, ale łodzią nie można do brzegu.
Nie, tu trzysta metrów. Golorice.
Ile?
trzysta.
Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby.
Zahamowaliśmy. Patrzcie, ile pontonów, ile motorówek. Jezu, jaki kolor.
Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes.
O, wrzuciliśmy kotwicę i czekamy, aż nas zaciągnie i stoimy.
Yes, to love an emotional mess. Yes.
I nie ma Agatki. No to na razie, Agatka, my płyniemy. No, czy, czy dopłyniesz. Już? Ciepła? No dobrze.
Ale ładnie wyglądacie.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. At night,
Dzień dobry, panie kapitanie.
Jakimiś frytkami pachnie.
doing crazy dreaming.
Niech pan uważa, bo przed nami łódki są inne.
On nas widzi?
Ej, chyba ty go widzisz.
Tylko czy my widzimy jego? Nie, słuchajcie, jakiś bar i coś smaga, nie?
Czy my go widzimy? Dobrze, dobrze. Mamy nowego kapitana, Wojcia.
To są takie wycieczkowe. No, tu jest coś nowego.
I feel alive.
Tam jeszcze wypływa.
My world is faster And faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
<laughs>
Zobaczymy, jak pójdzie z parkowaniem.
Właśnie. Trzeba zaparkować, Wojtuś.
Na automacie zaparkuję.
Będzie, będzie test.
I'm in a trance, spinning out of control,
Dopływamy do Cala Luna.
not dancing alone. All kinds of crazy.
Minut.
Tak, trzeba dobić, wysiądziemy, później ktoś tam musi dopłynąć.
Widzisz, bo tam podchodzą te małe i czekają, nie?
Tak.
Tylko nie wiem, gdzie jest to wejście. Tam chyba, zobacz jak na tą białą. Ta biała pójdzie chyba tam.
Ło!
Jak w Paryżu, no jak
Ruch jak w Rzymie, no.
No
W tej grocie sobie zdjęcia zrobimy, tam jest tyle ludzi. Cofamy, cofamy, bo się nie zmieściliśmy tutaj.
Tak, tu następny.
tu tam jest bardzo głęboko. Tam jest bardzo głęboko. Co się dzieje? Jak się dzieje? No, tu trzeba poczekać. Nie,
Jezus, jakie fale.
nie tak, tak spokojnie może być. Jest bardzo...
Patrz, jaką mamy kolejkę, żeby w ogóle wpłynąć na plażę. Musimy stanąć w kolejce. A im przed nami jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, siedem. No pięknie, czekamy w kolejce dalej. O, już te dwa będą podjeżdżać, bo ta odpływa. Przynajmniej te łódki to są lepiej zrobione niż auta, nie? Bo jak się zderzysz, to się odbijesz. A auta od razu wgniecone, trzeba naprawiać. Ja mówię, że auta, powin...
Pontony, pontony tak. Pontony
auta powinny mieć takie gumy dookoła, wszystkie samochody.
no.
Kamper nasz też. Podpływamy. Już jesteśmy drudzy, ale czad. No, my zaraz będziemy parkować.
Nie.
Nasz kapitan już prawie gotowy.
Ja cię, ale ja cię przytrzymam spokojnie.
To jest stresujące.
No ja, nie, nie no, ja wiem. To nie po. Ci to wiesz. Ci goście możemy płynąć.
Stresująco, odpowiedzialna, no ja pierdzielę. Czekaj, czekaj, jeszcze je, jeden.
A to stoi, będzie pomagał, czy co?
Tak, tak, tak. Do tego pana możemy przodem podejść.
Dobrze. Jezu, jakie piękne. No. Panowie nas tutaj pomagają nam, a my płyniemy. Maciej, świetnie ci idzie.
Wiem. Możesz, możesz, możesz.
Wiem. No już, już.
Nie może, możesz, możesz, możesz.
Tak? No, chłopaki płyną od, y, zacumować naszą motoróweczkę i przypłyną w pław. Jesteśmy przy tych grotach i przeprawiamy się do nich. Słuchajcie, ale to jest jakaś masakra.
Wyrzeźbione, nie? Przez wodę.
No, pięknie. Jakoś my się przeprawili. Ale powiem wam, tu jest gorzej niż na Krupówkach. Gorzej niż we Płatku. I tam gdzieś stoi nasz ponton. Gdzieś tam. Idziemy na spacerek wzdłuż tej przepięknej plaży Cala Luna. Mega zatłoczonej, ale pięknej. Jusia na rączkach, bo się boi fal. Ech. No, a my spacerujemy. Powiem wam, jest cudownie, ale ta plaża jest w ogóle kamienista, więc myśleliśmy, że jest piaseczek, nie wzięliśmy butów. A to jest taki żwirek, taki nieprzyjemny. Piasek jest tak gorący, że wszystkie mam poparzone stopy. Więc w ogóle jest wesoło. To jedna z grot. A w grocie co? Ludzie leżą. Jak ona jest ogromna. Idziemy do groty. Jezus, jaka ona jest głęboka. Zobaczcie. A tu takie wiszą sople nad nami. Wojtek. No i to morze. Mega turkusowe, piękne.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Głębiej jest taki piaseczek super, a wejście do plaży i tam dalej są takie kamyczki.
Kamyczki gdzieś opłaca.
Tak, i, i tam były takie kamienie właśnie, także w ogóle zero szału.
Faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
Ciekawe.
Yes, 'cause you know how wild it could get.
Pierdziele, no Władysławowo, patrzcie.
I'm in a trance, spinning out of control.
Rejs nasz trwał od dziesiątej trzydzieści do siedemnastej. Pożyczyliśmy taki ponton, motorówkę, chyba na osiem osób. Płynęło nas sześć.
I pies.
Yy, I Mija oczywiście, czyli sześć i jedna, jedna piąta.
Piąta.
<laughs> Tutaj z kempingu to wykupiliśmy. W sumie z paliwem wyszło czterysta euro. No popływaliśmy, poszaleliśmy. Nawet ta motorówka miała powera. Płynęliśmy w ślizgu, podobno, bo ja się na tym nie znam. <laughs> Morze było takie na początku spokojne, potem wzburzone, więc no płynęło się chwilę, bo najpierw płynęliśmy do tej yy, Cala Goloritze, czyli tej na końcu, i później jakby po tych wszystkich plażyczkach yy, sobie płynęliśmy, ale zatrzymaliśmy się tylko na Cala Luna, ponieważ na każdej pozostałej, na Cala Goloritze w ogóle nie da się od strony morza wejść, a na tej Cala Luna jest tylko bezpłatne wejście, a na wszystkich innych trzeba wykupywać i zarezerwować online i płacić dwa euro od osoby, także wymyślili, no, wymyślili. Są plaże, których nie można zobaczyć od strony lądu, więc to jest jedyna możliwość, żeby tam dojechać. Natomiast Cala Luna No powiem wam, Władysławowo albo Zakopane jak nic. Po prostu taki full ludzi. Tylko te cały czas te statki, te pontony podpływały, zabierały, podpływały, zabierały, wysadzały. Masakra, no nie dało się zrobić zdjęcia w ogóle, <laughs> żeby ktoś jeszcze nie był oprócz nas na tym zdjęciu.
Generalnie, jak będziecie tam płynąć i schodzić na ląd, to buty do wody.
Tak, słuchajcie, buty do wody, tak poparzyliśmy sobie stopy. Oczywiście wzięliśmy buty do wody, tylko właśnie, bardzo wspaniałomyślnie.
Zostały na łódce.
No, bo nie będzie potrzebne, bo przecież e, piaseczek i tak dalej.
Piasek.
No piaseczek też był, tylko był po prostu tak gorący, że masakra. A później już były takie kamyczki. W ogóle wejście do wody tej Cala Luna też jest przez takie kamienie. Później już jest piasek, ale jednak przez kamienie. Ogólnie rejsik fajny. E, no ale musi być ktoś, kto, kto się na tym zna. Żeby dopłynąć do plaży, to trzeba, no jedna osoba minimum musi wrócić, zacumować ponton i, i już i wpław dopłynąć.
I nie trzeba mieć żadnych tych, żadnych y, patentów.
No nie trzeba, nie trzeba.
Wystarczy mieć pojęcie.
Tak, no ale no trzeba umieć pływać i, i być takim ogarniętym, bo do Cala Luny w ogóle była kolejka do wejścia do portu, więc staliśmy z pół godzinki, żeby w ogóle podpłynąć, żeby nasz kapitan mógł nas <laughs> wysadzić. No i później po nas przypłynąć. No i co, ogólnie rejsik zaliczamy do udanych, ale fajnie, że, że było nas więcej osób, bo samemu nie wiem, czy byśmy tam zajarzyli pewne rzeczy, a tak co sześć głów to nie jedna. No, także o łódce i o wypożyczeniu i o tym wszystkim to tyle. Teraz idziemy sobie na spacerek na plażę Cala Gonone, tutaj od strony górnej. O, jakieś ruiny są.
Pensjonat kiedyś tu był.